Hej kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, edycja rozszerzona. Moi drodzy, w poprzednim odcinku mieliśmy rozmowę z królem, no i od razu było widać, jak eskaluje klątwa nałożona przez spaloną wiedźmę na stosie. Także, moi drodzy, mamy szereg zadań, którymi zajmiemy się w tym oto odcinku, no i z pewnością w następnych. Tak więc, moi drodzy, lecimy. Moi drodzy, jest jeszcze jedna bardzo istotna kwestia, a mianowicie nie wiem z jakich przyczyn, ale przy nagrywaniu najbliższych trzech odcinków, tak jest, to były trzy odcinki, w trzech odcinkach za Chiny, nie wiem dlaczego, nie nagrał się mikrofon, nie nagrał się mój głos, mój komentarz. Tak więc ten odcinek, jak i kolejne dwa, będziecie mieli bez komentarza. No przykro mi bardzo, ale niestety tak to wyszło. Jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. A teraz, moi drodzy, zapraszam do świata Wiedźmina.
Zapraszam do siebie, Wiedźminie.
Skał siedzą, kto by tam łaził? A myta nie zbierają, bo kiedyś starosta.
Chcę uzupełnić prowiant.
Szukajcie, a znajdziecie, jak ma...
Pasał owce. Miał doświadczenie w szukaniu.
Znasz dobrą księgę, to się chwali.
Jakaś zniżka w związku z tym?
Nie.
Odry! Gdzie jesteś? Więc?
Odryn! Gdzie jesteś?
Dziwnie się w życiu układa.
Przebieraj.
Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz nie.
Odryl! Gdzie jesteś?
Więc? Więc? Więc?
Czego chcesz, Wiedźminie?
Będę uważał na ogień. Bywaj.
Strach trochę przeciw świętej ruszać.
Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
A jeśli ona naprawdę namaszczona przez bogów dziewica?
Niech cię głowa nie boli. Wiedźmin wszystkiemu zaradzi.
Patrz, znowu wychodzi na to, że będziemy rzezać wiewiórki.
Dziwisz się? Maczają palce w każdej rebelii, w każdej złej sprawie.
Znasz mnie, ja nie mam uprzedzeń. Ale pytam, co jest nie tak z tymi nieludźmi?
To inne rasy. Nigdy.
Co, zdziwiony widokiem krasnoluda na ludzkiej smyczy? A może jakaś obelga, nad którą długo myślałeś? Śmiało, zadziw mnie!
Strasznie nerwowy jesteś.
Nerwowy? <laughs> To dobre. Ja, dziwny człowieku, jestem doborowym najemnikiem, saperem. Z definicji nie jestem nerwowy.
Saperem?
Nie takim saperem. Umocnienia buduję, machiny, most pontonowy czasem pierdolne przez rzekę, kopanie rowów relaksuje. To miałem na myśli.
Nie masz czasem jakichś zbędnych części z tych maszyn? Z demobilu oczywiście. Potrzebuję do pułapek na potwory.
No mam. Co mam nie mieć, jak mam?
Zostaw mnie w spokoju, Wiedźminie. Muszę ćwiczyć i nie mam czasu na pogawędki.
A teraz da się za...
Relikwie
Masz tam coś ciekawego?
Popiół ze stosu, na którym spłonęła Sabrina. Gwoździe, którymi zbito koło zagłady, a może drzazgi z samego koła. Mam też okucia i części garderoby umęczonej. Wszystko, czego dusza zapragnie.
Czego on poszedł we mnie? Uparty łeb.
Ujęły cię przy
Miedź
Skąpi radło.
Czego on poszedł we mnie? Uparty łeb.
Zostaw mnie w spokoju, Wiedźminie.
Wynajęli Wiedźmina?
Zabili Demawenda i Foltesta z Temerii. Słyszałeś?
Odrin!
Przyjdzie i na ciebie, Kryska.
Nawet nie wiesz, jak bardzo się raduję na myśl o naszej współpracy.
Fakt, nie wiem.
Zobaczysz, Geralt, nadchodzą lepsze czasy. Nie przeszkadza ci, że zwracam się do ciebie po imieniu?
Nie.
Wspaniale. Czuję, że się zaprzyjaźnimy.
Nie szukam przyjaciół, Detmold. Bierzmy się do roboty.
Dobrze, w końcu to ty jesteś bohaterem. Jak mogę ci pomóc, Biały Wilku?
Miałeś już do czynienia z klątwami?
Kilka nawet rzuciłem. Komuś wyrosły ośle uszy, komuś spłonął dom. No takie tam niedzielne przekleństwa.
Ech, zaraza. A zdejmowałeś klątwy? Odczyniałeś uroki?
Nie miałem okazji, ale teorię mam opanowaną. W Akademii Magicznej byłem prymusem.
O takich klątwach raczej nie uczą w Ban Ard.
Przekleństwo Glevissig to klątwa krwi czwartego stopnia. Nazywana również klątwą arcymistrzyni. Myląca nazwa. Rzucali ją mniej lub bardziej szaleni magowie lub kapłani, niekoniecznie kobiety.
Widzę, że odrabiałeś prace domowe. Zauważyłeś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Mhm, większość znikała, gdy się zbliżaliśmy.
Myślę, że moc klątwy korumpuje duchy poległych w bitwie i zmienia w draugiry.
Draugiry? To jakaś wiedźmińska nazwa upiorów?
Demonów. Draugiry to demony wojny. Powstają na polach szczególnie krwawych i zajadłych bitew. To skondensowana żądza mordu i nienawiści.
Mniejsza z tym. Wiesz, jak się pozbyć tych draugirów?
Zazwyczaj wystarczy srebrny miecz, ale póki klątwa działa, będą się pojawiać nowe. To duchy żołnierzy są kluczem. Gdyby udało się odwrócić bieg bitwy.
No to do dzieła. Bierz miecz i odwracaj.
Będę potrzebował symboli wojny należących do żołnierzy poległych w bitwie. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara. Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie i związane z poległymi w bitwie, inaczej nie zwabię duchów.
Nie mam pojęcia, skąd je wziąć. Poza tym nie znam się na symbolice wojennej.
Sam to zrobię. Dla ciebie mam inne zadanie. Wyjaśnij działanie klątwy krwi.
Normalna klątwa krwi to banał. Upuszczasz sobie trochę krwi, najlepiej o północy, zapalasz kilka świec.
Sabrina miała cały stos. Pytam o klątwę Glevissig.
Dlaczego sam nie przeczytasz? Mam całą potrzebną literaturę. W zasadzie mógłbyś ograniczyć się do wielkiej encyklopedii klątw, uroków i wróżb oraz do opracowania Tissaia de Vries i Margarity Laux-Antille, mistrzowie magii o klątwach, dzieła wybrane.
Nie będę tracił czasu na czytanie. Mów, co ważnego jest w tej książce.
Nie ma się czego wstydzić, Geralt. W naszych czasach tylko nielicznym było dane poznać sztukę czytania i pisania. Analfabetyzm to
Umiem czytać, magiku, czas ucieka. Zacznij wreszcie pomagać.
zjawiska, efekty, które wywołuje klątwa krwi czwartego stopnia, wymagają olbrzymich ilości mocy. Zaćmienie słońca, śmierć całej dynastii, bitwa upiorów. Żaden czarodziej, ba, żadna żywa istota nie jest w stanie zebrać takich pokładów energii. To niemożliwe.
Ale sprytni magowie odkryli, jak uczynić możliwym to, co niemożliwe. I od tej pory cały świat żyje w strachu przed waszymi klątwami. Genialne.
Co wymyśliliście?
Przepowiednia otwierająca klątwę krwi to tak naprawdę zaklęcie wiążące moc. Powinno być rzucone na miejsce posiadające odpowiednie właściwości kumulacyjne. Pole bitwy świetnie się nadaje. Ziemia przesiąknięta krwią, precyzyjne granice, wymiar symboliczny. Gdy rzucający wypowie słowa przepowiedni, zaklęcie zaczyna kumulować moc. Przez 3 lata, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, zaklęcie wiążące zbierało moc. Czerpało z żywiołów ognia, ziemi, powietrza i wody. Zgromadzona w ten sposób energia mogłaby poruszyć gwiazdy. Następnie aktywator, czyli jedno z przepowiedzianych wydarzeń, musi mieć charakter symboliczny. Powoduje uwolnienie skumulowanej energii, z której korzysta już właściwa klątwa. Ta z reguły nie jest w stanie wykorzystać całej zebranej mocy, która musi znaleźć jakieś ujście. Powstają efekty uboczne, jak zaćmienie słońca.
Kometa jest, morderstwo było. Co z monetami?
Też są. To nie wystarczy?
Nie. Czyżbym trafił na jakiś wstydliwy sekret?
Tajemnica państwowa.
Głowa państwa może niebawem stracić głowę, jeśli mi nie powiesz.
Spisek wojskowy. Mogę wyjawić tylko tyle. Znakiem rozpoznawczym spiskowców są kwadratowe monety z rybią łuską. Zróbmy tak. Nie będę ci przeszkadzał w śledztwie. Jeśli się czegoś dowiesz, dasz mi znać. Natomiast jeśli ja natknę się na coś związanego z klątwą...
To dasz mi znać. Niech będzie. Jesteś pewien, że to Sabrina rzuciła klątwę?
Absolutnie. Istnieje 6 potwierdzonych przypadków rzucenia klątwy tego rodzaju.
A potwierdzone przypadki zdjęcia takiej klątwy?
1. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga nazwa klątwy. W jego skład wchodziła m.in. Sabrina Glevissig.
Jaki ten świat mały. Zrobiło się jeszcze straszniej.
To nie wszystko. Klątwa, którą zajmowały się Franceska i Sabrina, miała zakończyć żywot przedstawicieli dynastii Tysenidów, władców Koviru. Rzucił ją Rodalega Szkarłatny, kompletny szaleniec, ale bardzo zdolny. Była też przepowiednia i aktywator.
Rozumiem. Sabrina zwyczajnie zerżnęła zaklęcie od tego Rodalegi.
Dokładnie. Poza tym byli świadkowie, król i cała kompania wojska.
Dlaczego Henselt jeszcze dycha? Dlaczego w momencie, kiedy zabił kapłana, nie rozpękł się jak dojrzały pomidor pod obcasem krasnoluda?
Może Glevissig chciała, żeby Henselt wyczekiwał na nieuchronną śmierć?
Nie sądzę. Znam trochę czarodziejki, są wredne, to fakt. Ale najważniejszy jest dla nich efekt. Pamiętaj, Sabrina rzucała klątwę skwiercząc na stosie w sposób dość niemiły. Podejrzewam, że coś pochrzaniła na koniec.
Chcesz powiedzieć, że Henselt jest bezpieczny?
Chcę powiedzieć, że można go ocalić. Odciąć od serca klątwy bitwy upiorów. To najsłabsze ogniwo przekleństwa.
Jak?
Jeszcze nie wiem. Podejrzewam, że mogę przyzwać ducha Sabriny i zmusić, by uwolnił Henselta, ale najpierw muszę poznać okoliczności śmierci czarodziejki.
Jeśli się nie mylę, do rzucenia klątwy krwi potrzebna jest krew.
Tak właśnie, a zalisz nie inaczej.
Skąd Sabrina wzięła tyle krwi? Przecież była przybita do koła odwozu.
To proste. Umysły niektórych żołnierzy są raczej nieskomplikowane. Zwabiła żołdaka, który miał zadać jej cios łaski. Sabrina potrzebowała pchnięcia, które skróci jej męki i zawiąże czar. I tu się pomyliła. Zrobiła błąd. Ta dziwka dokonała cudów, zebrała moc, trafiła z przepowiednią i aktywatorem, a na koniec wyłożyła się na najprostszym.
Nie podniecaj się.
Wybrała jakiegoś łamagę. Słyszałem, że musiał ją dźgać 5 razy, a wiedźma i tak nie mogła wyzionąć ducha.
Nikt nie pilnował stosu?
To właśnie jednego ze strażników upatrzyła sobie nasza czarownica. Żołnierze byli wściekli, bo zepsuł im widowisko, a króla już przy tym nie było.
Nieważne, krew popłynęła, klątwa zadziałała.
Ale dziwka kary nie uniknęła.
Pomożesz mi, Detmold.
Oczywiście, rozkaz króla.
No to słuchaj, odwalisz papierkową robotę, zdaje się, że to lubisz. W czasie przyzywania ducha Sabriny będę potrzebował runów ochronnych. Muszę utrzymać ducha czarodziejki i wszystko, co przy okazji przylezie z zaświatów. Znajdź coś dla mnie w swoim księgozbiorze. Muszą być proste do wykonania, nie będziemy mieli artysty malarza. Ponadto draugiry niebawem rozpoczną wycieczki po Henselta. Gdy opuszczą pole bitwy, nie powinno być problemu. Twoi ludzie dadzą sobie radę. Uzbroisz ich w posrebrzaną broń. Powinno wystarczyć. Henseltowi też przydałoby się coś srebrnego do obrony. Nad wejściem do namiotu króla powiesisz wieniec z pięciornika i blekotu. Wewnątrz cały czas musi się palić ogień ze świeżych gałęzi jałowca.
Skąd wezmę tyle srebra?
Jak dla mnie możesz przetopić swoją kolekcję dzbanków.
To nie są dzbanki, tylko srebrne wazy z Nazairu.
Na koniec odbędziesz rozmowę z Henseltem. Wytłumaczysz mu, że będę go potrzebował.
A ty? Będziesz chlał piwo i macał obozowe dziewki?
Też. Ustalę, jakich przedmiotów potrzebuję, żeby odesłać walczące zjawy w zaświaty. I przygotuję się do przyzwania ducha Sabriny. Wpadnę, gdy się czegoś dowiem i dam ci kolejne zadania.
Poczekaj. Jak doszedłeś do tego, że możesz odzyskać pamięć, zdejmując klątwę?
Nie lubię, gdy ktoś grzebie w moim życiu.
Poznawanie sekretów to moja praca. Muszę znać tajemnice wszystkich, których dopuszczam do króla. I przyznaję, lubię swoją pracę.
Moja przeszłość nie ma nic wspólnego z Henseltem.
Tego nie wiesz. Zastanawiałeś się, dlaczego nie mam przyjaciół? Bo zawsze prędzej czy później odkrywam ich tajemnice. A później są przesłuchania, tortury, egzekucje.
Zostaw moją przeszłość w spokoju.
Przyjdzie i na ciebie kryska.
Cały obóz oszalał na punkcie monet.
Barany!
Nic tylko ich szukają. Dorosłe chłopy z wypiętymi dupami między namiotami krążą, jakby to było co warte.